Dzień dobry, drogie dzieci.
Dzień dobry!
Dzisiaj razem z Prosiaczkiem znajdujemy się w szczególnym miejscu.
Jesteśmy w bibliotece. Ale Jeżyku, co to właściwie jest ta biblioteka?
Tak? Biblioteka? Biblioteka to miejsce, gdzie jest bardzo dużo książek.
O, tak jak tutaj.
Tak jak tutaj, można przyjść i wybrać sobie coś do poczytania.
A Kubusia Puchatka też tu znajdę?
Oczywiście.
A mogę poszukać?
Oczywiście.
To już biegnę.
Każdy znajdzie coś dla siebie, ale musimy pamiętać, że w bibliotece powinniśmy zachowywać się cicho.
Jeżyku! Oj, przepraszam, Jeżyku, znalazłem.
Tak? Super! Kubuś Puchatek, niezawodny przyjaciel.
To może ja ją odłożę, a ty mów dalej.
Dobrze. Pamiętajcie, dzieci, w bibliotece nie wolno krzyczeć ani biegać. Nie wolno też jeść ani pić.
No tak, żeby nie poniszczyć książek. Pamiętajcie, drogie dzieci, o książki trzeba bardzo dbać.
Kochani, wybierzcie swoją ulubioną książkę i poproście mamusię albo tatusia, żeby wam poczytali.
A ty, Jeżyku, mi poczytasz teraz?
Poczytam, poczytam.
Super.
W takim razie żegnamy się z wami i idziemy czytać.
Pa, pa!
Pa, pa!